Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. E, kolejne pytanie brzmi, do oczywiście chodzi, jeżeli chodzi Wam o osobę, pytacie, którą, o którą pytacie, macie w serduchu na myśli, z którą nie macie kontaktu oczywiście, to myślcie sobie o tej osobie, zaraz się dowiemy. Czego ona, on oczekuje? Jeżeli jesteście oczywiście w związku, w rozstaniu, tak? Bo jeżeli się rozstaliście już, to czego oczekiwała ta osoba, tak? Od Was. To musicie sobie już przedstawić. Już Wam mówię. Tutaj coś wypadło, dziewiątka, dobra. Powiem Wam tak, dla tych, co są w związku, ta osoba oczekuje dużej zmiany, dużej dojrzałości z Waszej strony, podjęcia wyboru decyzji, ponieważ tę osobę trzymacie w niepewności, tak? I tu nawet ta osoba jest taka zdenerwowana, nawet czasem może mieć, te wiecie, huśtawki nastrojów, ale to jest spowodowane tym po prostu, że Wy ją trzymacie w niepewności. O, proszę bardzo, i może się czasami zawieszać, czyli zawieszać mam na myśli to, że po prostu może z Wami, do Was się odzywać, może Wam nie odpisywać, odpisywać, może się zastępywać, może się odsuwać, odsuwać się może od Was, lub bądź jeżeli jesteście już w relacji, to przez co się rozstaliście. Na pewno, słuchajcie, były tu osoby trzecie, wasze i wasza dużo wir pracy, imprezowanie, też dużo po prostu do tego e, było takiego huśtawki wprowadzaliście emocjonalnej, tak? Czyli na przykład była taka sytuacja, że wiem czego chcę, idę do tego, spotykam się, raptownie nie wiem czego chcę, ta osoba jest za dojrzała dla mnie, potem wiecie, wiecie sami o co chodzi, tak? Tylko po prostu poprzestawiajcie sobie, bo tu, tak jak powiedziałam, czytanie jest ogólne dla osób tych, którzy są w związkach, którzy są w separacjach, którzy się już rozstali, tak? Także musicie to przy sobie po prostu ten. I czego ta osoba oczekuje? Na pewno, słuchajcie, dojrzałości, podjęcia decyzji przemyślanej, dobrze, niepochopnej. Na pewno oczekuje od Was, że podejmiecie dobry wybór, dobre konsekwencje, przestaniecie robić mętliki, takie wiecie, pranie mózgu, że tak to powiem, bo nie ma innego słowa, jak to źle zrozumiecie, to sorry. Tak, i po prostu będziecie dojrzali i pójdziecie w tym kierunku. Albo pypki, czyli na przykład idę imprezować, jeszcze znajomi, tak, praca i tak dalej, albo po prostu rybki, poważna stabilizacja i zajmę się stabilizacją i tobą na przykład, tak? Bo ta osoba jest na Was, słuchajcie, była, jest i będzie zdecydowana, tak, kimkolwiek o tej i jest Was pewna, tylko Wy jesteście takie wprowadzanie, takie mętliki wprowadzacie tej osobie. I to jest, słuchajcie, kochani, niedobre, ponieważ taki mętlik to obowiązuje kłótnie, wtedy ta osoba nie wie, co ma myśleć, Wy nie wyjaśnicie z nią, bo nie jesteście gotowi na tę rozmowę lub nie chcecie, bo się boicie jej reakcji. I wtedy ta osoba dostaje na przykład telegram od kogoś, kto Was po prostu nie lubi lub po prostu kto Wam jest o Was zazdrosny, czy o tę osobę i wtedy ta osoba różnie myśli i wtedy ta osoba się denerwuje, stresuje, nie może spać, jest po prostu zmiany, ma takie, wprowadza się takie, wiecie, niedojrzałość, takie, nie obrażając Was, ale z moich odczuć, taką, wiecie, huśtawkę emocjonalną, to nie jest dobre, słuchajcie. To nie jest dobre. Tu tylko ratuje szczera, dojrzała, poważna rozmowa, kawa na ławę. Co ty od niej oczekujesz, co ona od ciebie oczekuje, co wy od siebie oczekujecie, wtedy, wtedy to ma sens. Yy, bo tu, tak jak powiedziałam, różnie. I, i osoby trzecie, i praca, i imprezowanie, i ta taka wprowadzanie, wiecie, taka huśtawka emocjonalna, to się pojawia.
Czego oczekuje on, ona od tej relacji znajomości? Bo ta osoba bardziej, słuchajcie, była przekonana, że z tej znajomości lub z tej znajomości wyjdzie lub wyszłoby coś, tylko po prostu wy jesteście zablokowani. O, zablokowani, zobaczcie. Tak, i ta osoba, słuchajcie, nie będzie się z wami długo bawiła. Jeżeli jesteście lub się rozstaliście, to po prostu naczekała, ale ona też ma swoje ja, też ma uczucia, też po prostu wie, czego chce. Jeżeli ta osoba dawała na pewno wam jakieś, słuchajcie, znaki, których albo nie chcieliście, nie byliście gotowi, lub odpychali, lub po prostu traktowaliście jako zabawę. A ta osoba jest stabilna emocjonalnie i ona wie, do czego dąży. Aż jestem normalnie w szoku, że tacy ludzie jeszcze są, ale są. I wie, czego chce, po prostu jest dojrzała emocjonalnie i ona do jakiegoś, słuchajcie, czasu e, czeka. Sorry, alergię mam. Jak coś, to do Was czeka, tak? Ale nie będzie długo na Was czekała. I tak jak powiedziałam, i dąży do tego, żebyście zwrócili na nie uwagę, bo to już też się określa grupa, która po prostu zwracała na siebie uwagę, tak? Ech, czyli na przykład tam różne eksperymenty mogła z Wami robić, a Wy traktowaliście to jako atak albo niedojrzałość. To były po prostu zwróć na mnie uwagę, hello, ja tu jestem, na przykład nie pracuj dużo, jej, ja na pierwszym miejscu, ja nie jest, ja się czuję jak drugi plan i Wy to po prostu źle rozumieliście. Tu tylko Was ratuje, jeżeli chcecie, szczera rozmowa i albo zostajecie w przyjaźni, jest zgoda, jak dojrzali ludzie, albo po prostu naprawiacie to relację, znajomość powoli. Tu łatwo naprawić się nie będziecie mieli, także tu macie duże wyzwanie, tak? I duża musi być komunikacja, w końcu współpraca, żeby to naprawić. Ta osoba od Was oczekiwała i oczekuje, słuchajcie, dużych zmian emocjonalnych, czyli musicie postanowić krótko piłkę. Jestem dojrzały, dojrzała, wiem, czego chcę, wiem, do czego zmierzam, poddaję się, nie jestem dojrzały, dojrzała, jeszcze nie jestem gotowy na stabilizację, na poważne życie i zostaje przyjaźń. I się nie ranicie, bo Wy tu się tak poraniliście. Jeden poranił drugiego i to jest niedobre, słuchajcie, bo potem stwarza, stwarzacie wrogo nastawienie, wtedy jeden o drugim mówi źle lub po prostu milczy i po prostu jest mu ciężko. Jak się pogodzicie, to właściwie będzie dużo Wam łatwiej. Powiedzcie sobie delikatnie, grzecznie oczywiście, emocje, co Was boli i tak dalej, to będzie dużo, dużo łatwiej. To jest do naprawienia, ale to jest dużo pracy. Najpierw musicie popracować nad samooceną swoją, nad pokochaniem samego siebie, samej siebie, potem zaczynajcie jakąś znajomość. I na, na pewno musicie popracować nad zakończeniem relacji jakiejś, tak? Czyli nie pchać się w związek, jeżeli jesteście poranieni, bo wy dajecie tej osobie sygnał, aha, jesteś po, na przykład po związku nieudanym, długorocznym lub krótkorocznym, lub chwilowym, już jesteś gotowy, gotowa na coś. I dobra, i ta osoba się namyśla, bo ta osoba nie traktuje Was, nie traktowała jako zabawkę, tylko stabilizacja. A Wy po prostu czuła, że ją traktujecie. Niekoniecznie musieliście ją traktować, mogliście po prostu nawet, ona mogła Was źle odebrać i po prostu jest boom. Szczera rozmowa i będzie dobrze. Trzymajcie, cześć!